Już dwadzieścia osiem komitetów wyborczych zostało zarejestrowanych, a prezydent pogodził się z ministrem spraw zagranicznych. pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przed mikrofonem Krzysiek, a to jest dzisiejsze pięć Dni Info. Zapraszam. Dzisiaj obchodzimy Dzień Pamięci Żołnierzy Niezłomnych. Święto wprowadzone przez świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego ma upamiętnić żołnierzy polskiego podziemia, którzy walczyli z komunistycznymi władzami. Działacze Inicjatywy Pracowniczej protestowali na Brackiej w Krakowie. Sprzeciwiali się represjom, którym poddani byli strajkujący w sprawie domu studenckiego Kamionka. Domagali się od rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego dotrzymania kompromisu zawartego pomiędzy strajkującymi studentami a uniwersytetem oraz opowiadali się za inwestycjami w potrzeby studentów, w tym w tworzenie stołówek studenckich. Ponadto podczas swoich protestów krzyczeli do znajdujących się niedaleko studentów z innego uniwersytetu, żeby się do nich przyłączyli, ponieważ, jak mówili, reprezentują interes wszystkich studentów. Prezydent Andrzej Duda i minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski doszli do porozumienia. Większość kandydatów na ambasadorów wystawionych przez szefa M S Z prezydent jest w stanie podpisać. Już dwadzieścia osiem komitetów wyborczych zostało zarejestrowanych przez P K W. Są to komitety nie tylko mainstreamowych polityków, takich jak Karol Nawrocki, Sławomir Mentzen, Rafał Trzaskowski czy Adrian Zandberg, ale też lokalnych działaczy, w tym Piotra Szumlewicza, znanych, doświadczonych wiekowo kandydatów, takich jak Joanna Senyszyn czy Grzegorz Braun oraz ludzi niekoniecznie związanych z polityką, Eugeniusz Maciejewski, Jolanta Duda, Kamil Całek czy Katarzyna Cichos. Na rejestrację czekają jeszcze komitety Krzysztofa Andrzeja Sitko i Jakuba Perkowskiego. Warto tutaj wspomnieć, że zarejestrowany został do tej pory tylko jeden kandydat na prezydenta i jest to Sławomir Mentzen.
Nie dla ignorowania wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Tak w liście do premiera Donalda Tuska napisali duchowni z Konferencji Episkopatu Polski. Potępili również precedens niepublikowania wyroków Trybunału w okresie rządów Zjednoczonej Prawicy. Apel dotyczył decyzji ministry edukacji Barbary Nowackiej o ograniczeniu lekcji religii. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji dwa tysiące dwudziesty piąty.